Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek. Dzisiaj będziemy robić ciasteczka z płatków owsianych. Ale powiem Wam, że rezultat Was zaskoczy, bo nie smakują one jak takie ciasteczka, jakby się można było pomyśleć, że to są takie twarde, że, że czuć te płatki owsiane mocno. Oprócz tego jest trochę mąki razowej, w ogóle nie ma mąki białej. Natomiast no, ciasteczka wychodzą przepyszne. Także zapraszam do oglądania filmu, a potem oczywiście do upieczenia. Ciasteczka robi się bardzo prosto i szybko, jak zresztą prawie wszystkie przepisy na tym kanale. Jeżeli chcemy, żeby rodzynki były takie dobrze nawilżone, takie soczyste, no to trzeba je namoczyć w, w soku pomarańczowym. Ja jeszcze dałem do mikrofali na chwilę. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia dodaję do mąki. Mąki jest tylko siedemdziesiąt pięć gramów. To jest mąka razowa, taka do ciastek. Ja tutaj mam sto pięćdziesiąt gramów płatków owsianych i sto pięćdziesiąt gramów cukru. Cukier trzcinowy. On doda jeszcze takie, takiego super smaku do tego. Można użyć biały, ale to już nie będzie to. No chyba że nie lubicie trzcinowego, to używajcie biały. Można użyć też brązowy, ale to już będzie za mocny smak. Masło z lodówki. Ja sobie już wcześniej pokroiłem to masło, żeby Was tutaj nie zanudzać, jak masło kroję. W drobną kostkę tutaj sobie wszystko wymieszam. Jedno jajko idzie do tego, sto, sto pięćdziesiąt gramów masła. No i to wszystko. Tutaj chcę, żeby to wszystko się dobrze wymieszało. Nie jest aż tak bardzo ważne, żeby to masło aż tak całkiem dobrze się wymieszało z tymi ciastkami. Jak będą jeszcze takie kawałki ciastek, yy, przepraszam, masła widocznego, to nie ma problemu. Lepiej to, niż żeby przerobić ciasto, bo nie chcemy, żeby ciasto było gumowane, gumowate. Wprawdzie to jest, to są płatki owsiane głównie, czyli tutaj dużo glutenu nie będzie, ale mimo wszystko. I teraz będę sobie tak kroił, dopóki mi się wszystko nie wymiesza. I nie dłużej.
Oczywiście można to robić nożem, akurat wygodniej tam tym zdrapakiem. Jest taki ostry na jednej, w jednej stronie. Na początku się wydaje, że za mało jest tego jajka, masła, ale nie jest. To uwierzcie mi, że później jak to się wszystko ładnie wymiesza, to będzie, będzie idealnie. Czy można robić to normalnie rękami? No można, ale polecam, żeby właśnie tak sobie kroić, żeby to masło nie zrobiło się ciepłe. O, widzicie? I to już jest, wszystko jest gotowe. Jest tak z grubsza wszystko wymieszane. I to wszystko. Odnośnie proszku do pieczenia, no to polecam, żeby dodać jednej te, tak, te dwie łyżeczki, żeby nie robić tak w cudzysłowie lepiej i dodać mniej, bo, bo wystarczy jedna. Polecam, żeby zrobić za pierwszym razem tak, tak jak mówię, a później można sobie kombinować. Wtedy będziemy widzieć różnicę. Tylko nie przerabiamy ciasta, ja tylko to tak nie wyrabiam, tylko żeby to się jedna taka kulka zrobiła. Zresztą ja nie znalazłem w internecie ani jednej informacji, jakiejś fachowej informacji, bo na forach to widziałem, ale jakiejś fachowej informacji, że proszek do pieczenia może być szkodliwy w takich ilościach właśnie, takich rozsądnych. No i jedzony raz na jakiś czas, no bo tych ciastek przynajmniej ja nie jem często. Ja sobie zjem takie ciastko może raz na dwa tygodnie na proszku, czasami raz na tydzień, to zależy jak często robię. No i oczywiście, gdyby nie byłbym ja, gdybym nie zapomniał o czymś, stały przede mną rodzynki i zapomniałem o rodzynkach. No ale to nie szkodzi. I tak wymieszałem. I nakładamy łyżeczką. To nie musi być równe. I tak nam się później jeszcze to wszystko rozpłaszczy. Podczas pieczenia pieczemy w nagrzanym piekarniku do temperatury dwustu stopni. Będziemy piekli przez około piętnaście minut, ale trzeba patrzeć na kolor, żeby był taki ładny, bursztynowy kolor. Nie za dużo, bo będą suche, ale też nie za mało, bo jak za mało, no to będą takie troszkę surowawe. To oczywiście te ciastka byłyby o wiele piękniejsze, gdybym zrobił to na dwóch blaszkach, dwa razy, ale mi się nie chce robić tego dwa razy. Jak się posklejają, nie ma problemu. Będą tak samo dobre.
Więc wszystko wyrzucę na jedną blaszkę. To jest duża blaszka, no ale mimo wszystko one, one się tak rozejdą, na, rozpłaszczą i się troszkę posklejają. No i w ten sposób właśnie nabieramy. Jak chcecie dodać więcej rodzynek, można dodać więcej rodzynek. sto gramów rodzynek jak najbardziej. Jak lubicie mniej, no to mniej. No i mamy gotowe. I do piekarnika. Piekarnik, tak jak mówiłem, już musi być rozgrzany. dwieście stopni Celsjusza. Góra, dół. Jeżeli yy, dmuchawa, też dwieście. Tylko trzeba patrzeć, może być troszkę szybciej jak piętnaście minut. I zobaczcie, przepiękne ciasteczka. Tak jak mówiłem, to już wiedziałem, że mi się posklejają, ale nie szkodzi. Są naprawdę pachnące, wyglądają bardzo ładnie. Tutaj będzie trzeba sobie pomóż trochę nożem, bo to tak to je pokruszę. I powiem tak, gdybym nie wiedział, że to są ciasteczka na, na płatkach owsianych, to bym nie wiedział, bo tutaj nie czuć w ogóle tych płatków owsianych. No chyba że ktoś wie i, i, i próbuje wyczuć, to tak. I ciasteczka są według mnie lepsze jak, tak, jak na mące. Ja to mam tak, że jak coś mi tak smakuje bardzo, no to uważam, że jest najlepsze na świecie. Później robię co innego i jeszcze bardziej mi smakuje, ale nie szkodzi. To chodzi o to, że po prostu są dobre. Inaczej bym nie polecał.
No to czas, żeby spróbować. Ciasteczka gotowe. Przepięknie wyglądają. Teraz zobaczymy, jak one w środku. Zobaczcie. Mm, jakie pulchniutkie. No a najważniejsze, jak smakują. Mm. Przepyszne. No powiem, że mm, to są ciasteczka z większości z, z płatków owsianych. Trochę jest mąki takiej zwykłej. Znaczy niezwykłej, bo też jest razowa. Natomiast no nie powiedziałbym, że to jest z razowej mąki i z płatków owsianych. Owszem, tak trochę, trochę wyczuć tego, ale no po prostu są przepyszne. Także bardzo polecam, łatwe do zrobienia. No i co? I ja sobie idę jeść i zapraszam do subskrypcji. Mm.